Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać taką kamerkę sportową, którą sobie zamówiłem na Banggoodzie, ale niestety nie polecam tej kamery, ponieważ no, nagrywa beznadziejnie. Jest, jakość obrazu jest fatalna, dźwięk jest dobry, ale jakość obrazu jest po prostu lipa. Ma nagrywać niby w rozdzielczości H D tysiąc osiemdziesiąt p, ale powiem szczerze, jakość obrazu jest fatalna. Ja Wam tam wrzucę próbkę z obrazu, jak to wygląda i sobie zobaczycie. Tu jest tragedia. Taka malutka kamera, ma tu niby jakieś tam diody do nagrywania w nocy, ale powiem szczerze, jest jeszcze większa lipa niż w dzień. Dzisiaj jest ładna pogoda, ale no niestety nie nagrywa to fajnie. Co tu mamy w zestawie? Jakieś tam akcesoria, jakaś tam opaska na rękę, jakieś tam klipsy mocujące, jakieś tam rzepy. Ona ma jeszcze tutaj magnes, także można ją na magnesie o, tutaj sobie przyczepić. Taki kabelek mikro U S B tu jest. Kartę do trzydziestu dwóch giga jedynie obsługuje. I powiem szczerze, no jeżeli szukacie kamery takiej malutkiej, to tej kamery Wam nie polecam, ponieważ jest kiepska, kiepsko nagrywa i nie warto po prostu sobie zawracać nią głowy. Także jeszcze raz, jeżeli szukacie kamery, to ta kamera zdecydowanie odpada. Ok, dzięki, to by było na tyle. Pozdrawiam, do następnego. Cześć. No, możecie sobie zobaczyć, jak nagrywa ta kamerka i jak nagrywa L G G sześć. Pogoda jest bardzo ładna, słonecznie, bezchmurnie. Dźwięk jest za to bardzo dobry z tej kamery, znaczy bardzo dobry, jest, do, jest ok, jest dużo lepszy niż obraz, ale obraz to jest po prostu masakra, zresztą sami sobie zaraz zobaczycie. Ten sam kawałek, ten sam kawałek będzie. Dobra, myślę, że to wystarczy, także pozdrawiam. No, możecie sobie zobaczyć, jak nagrywa ta kamerka i jak nagrywa L G G sześć. Pogoda jest bardzo ładna, słonecznie, bezchmurnie. Dźwięk jest za to bardzo dobry z tej kamery, znaczy bardzo dobry, jest, do, jest ok, jest dużo lepszy niż obraz, ale obraz to jest po prostu masakra, zresztą sami sobie zaraz zobaczycie. Ten sam kawałek będzie z L G i ten sam kawałek będzie z kamery. Dobra, myślę, że to wystarczy, także pozdrawiam.